Na pewno nieraz słyszeliście o retinolu. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej jego działaniu. Retinol zastosowany na skórę przenika przez naskórek, przekształca się w bardziej aktywną formę kwas retinowy, który wiąże się z receptorami retinoidowymi w komórkach, wpływając na wiele procesów biologicznych. Działa przeciwstarzeniowo. Stymuluje produkcję kolagenu i elastyny, jednocześnie hamując metaloproteinazy odpowiedzialne za ich degradację. Poprzez pobudzanie angiogenezy stymuluje tworzenie nowych naczyń krwionośnych w skórze, poprawia krążenie i odżywienie skóry, nadając jej zdrowy, promienny wygląd. Poprawia teksturę skóry. Retinol reguluje produkcję melaniny, co pomaga w redukcji przebarwień i wyrównaniu kolorytu skóry. A dzięki stymulacji produkcji naturalnych czynników nawilżających oraz glikozaminoglikanów przyczynia się do poprawy bariery ochronnej skóry. Działa przeciwtrądzikowo. Retinol przyspiesza odnowę komórek naskórka i ogranicza rogowacenie ujść gruczołów łojowych, co zapobiega powstawaniu zaskórników, a także zmniejsza aktywność gruczołów łojowych. Właściwości antyoksydacyjne. Retinol chroni skórę przed wolnymi rodnikami i stresem oksydacyjnym, spowalniając procesy starzenia. Złuszczanie i wygładzanie skóry. Retinol poprawia gładkość i elastyczność skóry, co jest efektem złuszczania martwych komórek naskórka. Retinoidy to związki teratogenne, absolutnie nie należy ich stosować w okresie ciąży i karmienia piersią. Zaleca się także ich odstawienie minimum miesiąc przed planowaną ciążą. Bądźcie cierpliwi w stosowaniu retinolu, a doczekacie się świetnych rezultatów w przyszłości. Dopiero zaczynasz przygodę ze świadomą pielęgnacją? Z pewnością nie ominął Cię temat retinolu. Na początek warto wiedzieć kilka faktów. Zanim wprowadzisz jakikolwiek składnik aktywny, zadbaj o prawidłową barierę hydrolipidową Twojej skóry. Jeśli będzie w złym stanie, tylko pogorszysz sytuację i doprowadzisz do podrażnień. Upewnij się, że masz odpowiednio dobrane podstawy pielęgnacji, takie jak produkty do demakijażu, dobry odżywczy krem nawilżający na noc oraz krem z filtrem na dzień. Wprowadź dwuetapowe oczyszczanie skóry, jeżeli dotychczas tego nie stosowałaś. Zobaczysz, skóra bardzo szybko Ci się odwdzięczy. Postaw na minimalizm. Składniki aktywne wprowadzaj stopniowo, obserwuj reakcję swojej skóry. Buduj tolerancję na retinoidy. Zacznij od najniższego stężenia, raz lub dwa razy w tygodniu i w zależności od reakcji skóry zwiększaj częstotliwość. Po aplikacji retinolu odczekaj około trzydziestu minut, daj mu czas zadziałać. Następnie nałóż bogaty krem nawilżający. Pamiętaj o kremach z filtrem. Stosuj je cały rok. Ostatnio coraz więcej słyszy się o retinalu. Czym różni się od retinolu? Retinoidy to złoty standard w pielęgnacji skóry, a retinol i retinal to popularne wybory do walki ze starzeniem. Retinol jest formą witaminy A, potrzebującą przekształcenia w skórze, aby działać efektywnie. Retinal jest szybciej przekształcany do kwasu retinowego niż retinol, co czyni go szybszym i mocniejszym w działaniu. Z tego powodu kosmetyki z retinalem występują w niższych stężeniach. Retinal świetnie sprawdzi się u osób z wrażliwą, naczynkową cerą, ponieważ posiada mniejszy potencjał drażniący. Retinol natomiast bardziej podrażnia skórę, lepiej sprawdzi się na cerze normalnej lub tłustej. A wy który wybieracie?